Dopplerem.
Ja pani odpowiem.
Jeśli pan uważa, że na internę i na SOR, który w założeniach wojewódzkiego szpitala było, że jeszcze potrzebne nam jedno USG, to jest pan w błędzie. Bo 300 tysięcy powiedzmy, że zmarnowaliśmy, może w cudzysłowie, bo to się też przyda nam ten sprzęt. Ale poradnie, Głowacki każdą decyzję, którą podejmował, kazał konsultować z Siedlcami. Wszystko. Piszą nam absurdalne maile, w którym pisze, że z dniem tym i tym zawieszamy działalność oddziału chirurgicznego do 31 grudnia. Maila dostałam 6 grudnia. Ja dzwonię do pani Bielakowej, która tutaj była nieraz. I pytam się, pani Jagodo, jak można zamknąć coś, co funkcjonuje? Ludzie, my wypracowujemy kontrakt, a wy mi każecie pismo pisać, że zawieszamy działalność do 31 grudnia. Ludzie, no wie pani, może ma pani rację, to ja zadzwonię do dyrektora Kaszyńskiego. Wymiotować na samą myśl, w Siedlcach to są wytyczne ewidentne, bo każda decyzja była do mnie mailem puszczana, ja miałam to drukować i z pieczątką naszego ZOZ-u firmować i z pieczątką pani dyrektor, tudzież Głowackiego.
Proszę Państwa, to naprawdę nie jest śmiech.
To nie są prywatne maile.
Został uchwalony pewien porządek i musimy się jego trzymać. Pani tylko trzy, pani Kamilo, trzy zdania i już.
Tym absurdem jest uchwała Rady Społecznej na temat współpracy z wojewódzkim szpitalem. Więc mówię do ludzi, ludzie, zapytajcie się, co się pod tym kryje. Bo współpracę to my mamy cały czas, proszę pana. My wysyłamy pacjentów na konsultacje, my wysyłamy badania, my wysyłaliśmy pranie, bo mieliśmy pranice zepsute, jak trzeba było. To jest współpraca. I dla mnie uchwała na temat współpracy ze szpitalem, pytam się, co to jest w ogóle. A w zapisie tej umowy, proszę państwa, o współpracy, tam pisze między innymi również, że należy sobie pomagać, jeśli są braki kadrowe. A co się okazuje? Nie ma, bo pan Rębisz powiedział, że on nie oddeleguje anestezjologów, jak mamy problem. Nie, bo nie ma potrzeby. Nie pożycza nam płynów infuzyjnych. Mało tego, gdyby nie determinacja Sołowińskich i pana Mikiciuka, by nam zabrali te USG kardiologiczne nieszczęsne, które dzisiaj zamontowali, a po południu przyjechał. Byłam świadkiem w sekretariacie, jak pracownik z szpitala wojewódzkiego przyjechał i powiedział: panie dyrektorze, przyjechałem po USG. Tak, tak, ja wszystko ustaliłem z panem starostą, proszę bardzo. Ale gdyby nie determinacja pracowników Sołowin, to go nie było. I oni co mówią, chcieliśmy pożyczyć.
A ile takie USG kosztuje? Przepraszam.
300 tysięcy. Ale mówią, proszę państwa, chwileczkę.
Pani Kamilu, bardzo proszę, pan Mitrofaniuk ma głos.
Ale co się robi? Ekipa pracowników powiedziała nie. To jest nasz USG. A oni mówią wypożyczyć. Wypożyczyć, żeby nasi pacjenci czekali 2 miesiące w kolejce, żeby państwo w Siedlcach zrobili USG naszym pacjentom. Jest to żenujące. 15 tysięcy kosztowała wycena biznes, znaczy tej oceny budżetowej opinii. Analiza budżetowa, o tak powiem.
No oczywiście, no siecą zapłaci, bo siewcy muszą się na nas tutaj pożywić. Druga sprawa, bo było następne podejście, bo nie, przyjechała pani naczelna na spotkanie z pielęgniarkami busem, proszę państwa, busem. I mówi, wiesz co, Kaszyński kazał mi, nie mnie to mówi, tylko cytuję słowa, zabrać USG. Próbuj, może ci się uda, proszę państwa.
Proszę pani, nie da pani do końca, z tego względu, że nie...
To jest prawda, to są... Nie dam jeszcze, bo jeszcze mam inne rzeczy do powiedzenia.
To chcę usłyszeć.
Na sprawa. Bo oddział położniczy nie funkcjonuje, ale jest to bezprawie. Każda decyzja, nawet jednodniowa, wymaga decyzji wojewody. Do dzisiaj tej decyzji na oddział położniczy nie ma. Owszem, jest zapis, że w takich krytycznych sytuacjach, gdzie jest brak personelu, można zawiesić. Ale jak to się stało? Kiedy na Radzie Społecznej 4 października podejmuje się decyzję o likwidacji oddziału położniczego, a za 2 tygodnie jest spotkanie z personelem oddziału położniczego, mówi się, że to jest nieprawda.